Teofil Ociepka, zgłębiając wiedzę ezoteryczną, wierzył w życie na innych planetach. Znane są jego obrazy mówiące o zwierzętach żyjących na Saturnie. Na naszej wystawie możecie Państwo podziwiać lwa, mamuta i krówkę. Ale Teofil Ociepka wierzył również w to, że życie toczy się na Księżycu. Obraz Życie społeczne na miesiączku pokazuje nam, jak żyją mieszkańcy ziemskiego satelity, jak spędzają swój dzień, jak wychowują dzieci, spacerują, rozmawiają ze sobą. Jest to obraz idealny, obraz idealnego społeczeństwa, ale gdy przyjrzymy się dokładnie, możemy zauważyć, że cywilizacyjnie księżyczanie opóźnieni są w stosunku do Ziemian. Wyglądają tak, jak nasi przodkowie z prahistorii. Myślę, że wielkim zaskoczeniem dla Teofila Ociepki było, gdy pierwszy człowiek postawił stopę na Księżycu. Widział tylko pył księżycowy, odbite światło słońca, a w tyle błękitną planetę. Ale Teofil Ociepka wierzył, że pewnie gdzieś tam po tej ciemnej stronie i tak toczy się życie. Namalowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku obraz przez wiele lat był w mieszkaniu kolekcjonera. Dzisiaj możecie Państwo podziwiać to dzieło na wystawie Promień z Saturna. Obraz ten był również własnością profesora Kota, a o tym możemy się przekonać, oglądając jedną z kronik filmowych z lat pięćdziesiątych. Widzimy tam mieszkanie profesora, jego rodzinę i kilka obrazów Teofila Ociepki, które były w jego kolekcji.